Hejka kochani, witam Was w pierwszym filmiku na moim kanale. Będzie to makijaż, który zrobiłam na urodziny mojej przyjaciółki. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, także zaczynajmy. Zaczęłam od nałożenia bazy pod spód, a teraz, tak jak widzicie, nadkładam podkład gąbeczką na całą twarz.
We should be closer than friends. If you O.P.E.N, engaging you's on my agenda. Request my chariot.
Po nałożeniu podkładu nakładam korektor pod oczy, na brodę i na czoło.
First impression, you O.P.E.N. We should be closer than friends.
Po nałożeniu go wklepuję go gąbeczką.
Agenda. Request my chariot to get ya. The door's O.P.E.N. Take the hot road and hop in. First impression, you O.P.E.N. We should be closer than friends. If you O.P.E.N, engaging you's on my agenda. Request my chariot.
Także teraz zajmiemy się cieniami. Jak widzieliście, makijaż jest w różowym odcieniu. Także na sam początek nałożę beżowy cień jako bazę.
If you O.P.E.N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O.P.E.N. Take the hot road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, find it broken.
Pierwszy różowy cień, który nałożę, będzie z Anastazji Beverly Hills i nałożę go puchowym pędzelkiem na całą powiekę, głównie naciskając na załamanie oka, żeby zaznaczyć sobie kontur, którym będę nakładać kolejne cienie.
Open you up like a Pokeball. Open up. Tear you out for a Pokeball. Let your emotions waterfall on me. Open up.
Kolejnym cieniem, który nakładam, jest różowy z paletki z Nyxa i nakładam go na całą powiekę tym samym pędzelkiem, żeby zblendować obydwa kolory.
Tear you out for a Pokeball. Let your emotions waterfall on me. Open up. Open up. Need to deep breathe, heartache, complication.
Płaskim pędzelkiem z tej samej paletki nakładam drugi różowy cień, przy linii rzęs, żeby zrobić taką ala kreskę.
Contemplation over our situation. Open up. You O.P.E.N. Hit you on BBM. We should be closer than friends. If you O.P.E.N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O.P.E.N. Take the hot road and hop in.
You O.P.E.N, bitch, you won't BBM. We should be closer than friends.
Kolejnym pędzelkiem nakładam lekko ciemniejszy fioletowy cień w zewnętrzny kącik oka, żeby jednak to oko lekko powiększyć i zrobić takie lekkie smoky, ale w różowym odcieniu.
Open up, open up, shutting down like a Macintosh. Open up, open up.
Kolejną rzeczą robię to nakładam perłowy cień w wewnętrzny kącik oka, żeby to oko jednak trochę rozjaśnić. I nakładam je tak na 1/3 powierzchni powieki od wewnętrznej strony. Dodatkowo nakładam jeszcze różowy świecący się cień idealnie na środku powieki, żeby zrobić takie ładne przejście z perłowego świecącego się cienia w wewnętrznej powiece do zewnętrznej, gdzie jest ciemniejszy matowy cień. Na koniec puder, bronzer i róż.
First impression, you O.P.E.N. We should be closer than friends. If you O.P.E.N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O.P.E.N. Take the hot road and hop in. First impression, you O.P.E.N. We should be closer than friends. If you O.P.E.N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O.P.E.N. Take the hot road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up in smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate, exfoliate, then renegotiate. She's closing up, come to visit me, she say that she the loneliest, and it's hard to open up. Open you up like a Pokeball.
Zawsze jak maluję rzęsy, to najpierw używam zalotki, żeby lekko podkręcić swoje rzęsy i nadać im takiego ładnego kształtu.
Open up, open up. Need to deep breathe, heartache, complications. Open up. Need to reread our Conversation got me contemplating. Contemplation over our situation. Open up. You O.P.E.N. Hit you on BBM. We should be closer than friends. If you O.P.E.N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get
Sam koniec. Nie mogło się obejść bez jednej ważnej rzeczy, czyli highlightu, o którym oczywiście zapomniałam, więc musiałam po niego pójść. Ja używam highlightu z NYXa, który jest biały, ale ma odcień lekko niebiesko-fioletowy, a są to dwa moje ulubione najbardziej kolory. I nakładam go na kości policzkowe, na czubek nosa i na lekko nad brwiami, żeby trochę też rozjaśnić czoło.
Open up, shutting down like a Macintosh. Open up, open up, open, open. Cold as ice and Coca-Cola. Open up, open up.
Postanowiłam jeszcze nałożyć delikatny różowy lip gloss Eveline, który jest bardzo delikatny, długo się trzyma. Nie aż tak lepi się do włosów jak inne lip glossy, które posiadam.
Cold as ice and Coca-Cola. Open up.
Tak prezentuje się efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, komentujcie i subskrybujcie po więcej. I mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!